Trwają ćwiczenia mrągowskich służb, nie tylko Straży Pożarnej, także Zespołu Ratownictwa Medycznego, policja, wszyscy działają na miejscu zdarzeń. No właśnie, jakich zdarzeń, jeżeli możemy kilka słów powiedzieć o tym, co się tutaj dzieje, jaki jest przebieg ćwiczeń.
Scenariusz ćwiczeń zakładał wypadek dwóch samochodów na ulicy. Trzeci samochód, chcąc uniknąć zderzenia, zjeżdża po schodach w kierunku deptaka i po drodze zjeżdżając dochodzi do potrącenia wycieczki szkolnej. Działania na miejscu prowadzą zastępy Straży Pożarnej, zespoły ratownictwa medycznego, jak również policja.
Jakie cele przyświecają tego typu działaniom?
Głównym celem jest zgranie wszystkich służb ratowniczych działających na terenie miasta Mrągowa. Jak widzicie, działania prowadzą dosyć znaczne siły z każdej ze stron. Również ze swojej strony organizujemy sztab akcji. Głównym właśnie zadaniem jest zintegrowanie współdziałania podczas zdarzeń masowych.
To pierwsze chyba ćwiczenia w tym roku, ale takich ćwiczeń na pewno jeszcze w kolejnych miesiącach trochę zobaczymy. Jak często mrągowscy strażacy ćwiczą tego typu akcje, ćwiczą na zewnątrz, ćwiczą w budynkach, jak to wygląda?
Jeżeli chodzi o ćwiczenia, to są pierwsze takie duże ćwiczenia w tym roku. Takich ćwiczeń w ciągu roku z wykorzystaniem znacznych sił staramy się zorganizować w granicach 4-5 i są organizowane na terenie wszystkich gmin powiatu mrągowskiego, ale oprócz tego strażacy ćwiczą praktycznie codziennie na terenie swojej jednostki różne zagadnienia, zarówno gaśnicze, jak i ratownicze, jak również raz w miesiącu zastępy przeprowadzają tak zwane rozpoznania operacyjne obiektu, umożliwiające zapoznanie się ze specyfiką danego obiektu, z jakimiś niebezpiecznymi miejscami, które występują na tych obiektach.